Podczas cynowania potrzebne nam będą źródło ciepła, kuchenka elektryczna lub gazowa, naczynie żaroodporne ze stali nierdzewnej lub emaliowane, woda, zwykła lub destylowana, kwas cytrynowy, stop Lichtenberga, łyżeczka, narzędzie do usuwania nadmiaru stopu, kowadełko do nakładania stopu, narzędzie do przytrzymywania, rękawiczki ochronne oraz płytki drukowane do pocynowania. Do naczynia nalewamy wodę. Ja preferuję wodę destylowaną, ale może to być również woda sieciowa. Następnie włączamy źródło ciepła. Do wody dodajemy kwasek cytrynowy w proporcji około dwudziestu gramów na litr wody. Użycie większej ilości nie będzie błędem. Najlepsze rezultaty osiągniemy stosując kwasek cytrynowy bez dodatków antyzbrylaczy. Roztwór wody z kwaskiem można wykorzystywać wielokrotnie. W oczekiwaniu na zagotowanie wody możemy oczyścić płytki drukowane, jeśli tego wymagają. Płytki drukowane, które dłużej leżą na półce, mogą pokryć się tlenkami miedzi. Do ich usunięcia wystarczy mleczko czyszczące i gąbka. Ale z powodzeniem można również używać drobnego papieru ściernego lub łagodnej kąpieli trawiącej. Jeśli nasze płytki nie zdążyły pokryć się grubszą warstwą tlenków, a jedynie uległy zabrudzeniu, do ich oczyszczenia wystarczy alkohol izopropylowy I P A, aceton lub inny rozpuszczalnik, na przykład ksylen lub nitro. Tak oczyszczone i odtłuszczone płytki stanowią najlepszą bazę do cynowania we wrzątku. Przystępujemy do cynowania stopem Lichtenberga. Kilka gramów tego stopu wrzucamy do naczynia z gotującą się wodą. Do wrzątku wkładamy płytkę drukowaną, by osiągnęła temperaturę wody. Rozgrzewamy również narzędzie, którym będziemy rozprowadzać stop po płytce. Miedzianą podstawą kowadełka zbieramy roztopione kulki stopu i rozprowadzamy po powierzchni płytki. Jeżeli cynujemy płytki dwustronne, proces powtarzamy po odwróceniu płytki.
Gdy nasze płytki zostały już dokładnie pokryte stopem, jego nadmiar usuwamy silikonową, w ostateczności drewnianą łopatką. Ważne jest, aby krawędź łopatki była równa, bez wyszczerbień i zaokrągleń. Nasza płytka jest gotowa. Proces cynowania możemy również przeprowadzić w kuchni na palniku gazowym. Do wody wrzucamy płytkę. Za pomocą kowadełka rozprowadzamy stop. Kuchenka gazowa to mocniejsze od kuchenki turystycznej źródło ciepła, dzięki czemu proces przebiega szybciej i łatwiej. Dla zabezpieczenia rąk przed poparzeniem zaleca się założenie rękawiczek ochronnych. Tak wygląda płytka przed usunięciem nadmiaru stopu. Nadmiar stopu usuwamy z obu stron płytki. Gdy usuwamy nadmiar stopu z płytek dwustronnych, pewien kłopot może sprawiać zebrany podczas procesu i formujący się w kuleczki stop. Dbajmy zatem, aby jego nadmiar nie powracał na powierzchnię płytki. Kolejna płytka została pocynowana. Cynowanie płytek z użyciem stopu Lichtenberga jest łatwe, szybkie i przyjemne. Metoda jest bardzo tania i nie wymaga stosowania drogich odczynników. Gotowa powłoka wygląda estetycznie i charakteryzuje się wyjątkowo dobrą lutowalnością, nawet po upływie dłuższego czasu. Wykorzystywany podczas cynowania stop Lichtenberga może również zostać użyty do lutowania wrażliwych na temperaturę elementów elektronicznych. Jest pomocny przy rozlutowywaniu elementów S M D z dużą ilością wyprowadzeń. Stop Lichtenberga oferowany przez naszą firmę charakteryzuje się bardzo wysoką czystością. Jego użycie to gwarancja sukcesu, co zostało potwierdzone przez setki użytkowników.